Witam ponownie.
Pamiętam pobyt w łonie matki.
Wieziemy dziewczynę przez góry.
Nie byłam sama.
Patrzcie na mapę, tutaj tędy. Ostatnio szedłem tędy na piechotę.
Słyszałam bicie serca matki, także serca Lockne.
A teraz jedziemy motorem. No, możemy przyspieszyć.
Byłyśmy rówieśnikami.
O, patrzcie, jest tu pośniegowo.
W łonie byłyśmy jednością.
Tu przy tym, w tym śniegu.
Próbowali nas rozdzielić. Operacyjnie.
No, złożyło się jak obywatel.
Cały zabieg się powiódł. Lecz więź pozostała.
Okej, tylko żebyśmy dobrze pojechali.
Porozumiewałyśmy się bez słów.
Prosto.
Ona czuła moją radość, a ja czułam jej ból. Żadna odległość nie mogła nas rozdzielić. Ktoś mógłby to nazwać telepatią.
Kto tam chodzi?
Jeden duch w rozdzielonym ciele.
Mój.
Miałyśmy swoją prywatną plażę. Tylko dla nas dwóch. Swoją, powiedzmy, prywatną sieć hmm. Chiral.
Ale jakieś dziwne to morze.
Dzięki Cupidom wszyscy mogliby mieć taką więź, co Lockne i ja.
Chyba niebieskie.
Zrozumiałam to dopiero, gdy dołączyłam do Bridges. Sieć, która zjednoczyłaby wszystkich, niezależnie od tego, ile ich różni i dzieli, dzięki której bylibyśmy kompletni.
Sobie wybrałem drogę.
Nie chodzi o ustawienie ludzi w szeregu, ale o stworzenie społeczności, w której wszyscy w równym stopniu dzieliliby się sobą. Wiedziałam, że to zmieniłoby świat. Wspólnie udało nam się domknąć projekt. Ale po ataku i narodzinach wszystko się zmieniło. Sam
Dane zgodne.
jestem odłączony.
Witaj, Sam Porter Bridges. Odtwarzanie kombinezonu. Dane zgodne. Witaj, Sam Porter Bridges.
Co teraz się wydarzy?
Malingen, nie. Przepraszam. Przepraszam. Kocham cię. Nie musisz nic mówić. Dobrze znów cię słyszeć. Powinnam była ci powiedzieć. Chciałam ją ocalić. Nie mogłam. Nie musisz nic mówić. Lokne. Musisz naprawić jego Cupida. Nie ocaliłam dziecka, ale ty ocalisz świat. Uda ci się. Kocham cię. Słyszysz? Zawsze. Na zawsze. Spraw, by świat był jednością, dobrze? Taką jak my.
Fajnie, że, że zrobili taki motyw, że są bliźniaczki. Kolejna piosenka. Kolejna. Proszę.
W sumie szkoda, no tyle ją wiozłem i, i umarła. Ale to chyba nie moja wina. Elitarny posłaniec. sto piętnasty poziom.
Tak wiele przeszło. Nie miałam pojęcia. Myślałam, że specjalnie zerwała naszą więź, że ukradła nasze dziecko i uciekła. Naprawiłam Cupida tak, jak chciała. Ogranicznik powinien już działać. Coś ci powiem. Zanim wzięłam się do pracy, przeanalizowałam kod. Widać, że ktoś przy nim grzebał. Chyba że pamięć zaczęła mi szwankować.
Ktoś pozmieniał twój kod?
Pozmieniał to może przesada. Powiedzmy, że to nie była moja ostatnia wersja. Ale dzięki temu w końcu zjednoczyłam się z Malingen. Może już znaleźliśmy sprawcę. Zmarła pod gruzami, wciąż nosząc nasze dziecko. Jej K odeszło na drugą stronę, ale H pozostało przy naszej martwej córce. Była wszystkiego świadoma. Dlatego nie zapięła kajdanek. Chciała ukryć swój stan. Nie mogła używać swojego wynalazku. A wszystko po to, żeby ocalić mnie i dziecko.
Węzeł górski. Takie to są sytuacje.
Siostro? Słyszę cię. Znowu jesteśmy jednością. Jak w brzuchu matki. Pamiętasz? Mallingan. Lokne.
Spisałeś się sam. Dzięki tobie węzeł graniczny jest wreszcie w zasięgu. Ty też, Lokne. Twoja praca pomoże nam zapewnić ciągłość działania sieci chiralnej. Razem może zdołamy dostać się na zachód. Słuchaj, Sam, jest coś, o czym musisz wiedzieć. Przyjrzeliśmy się danym z momentu, w którym trafiłeś na żołnierzy. Mieliśmy tylko dźwięk, co nie oddaje całości obrazu, ale zasłyszane języki, nazwiska i określenia, rozpoznana amunicja. Wszystko zdaje się wskazywać na to, że byłeś na polu bitwy sprzed ponad stu lat, z czasów pierwszej wojny światowej. To nie był sen i nie była to halucynacja. Może przeniosło cię do innego wymiaru, czy coś takiego. Sądząc po niezgodności czasów, być może trafiłeś na plażę. Niestety pewności nie mam. W każdym razie nie słyszałem o plaży, która stała się polem bitwy. Ale kształt plaż formuje wola ludzi, którzy je zamieszkują. Może Hartman będzie miał lepsze wyjaśnienie. Plaże to jego konik. Niestety wciąż jest poza siecią chiralną. Na razie lepiej odpocznij. Nie ma sensu roztrząsać nierozwiązanych spraw.
To, co robisz, jest...
Co teraz? Co teraz? Nie dali mi żadnych wytycznych. Motor się sprawdził, dziękuję graczowi, który mi go zostawił w jednym z, bun- z bunkrów. Bo jakbym miał iść na piechotę, to z pół godziny.
Naprawiono odwróconą trajkę. Pewnie nowa akcja się włączy, jak będę chciał wyjść.
Dzień dobry, Sam. Pobieranie krwi zakończone. Dziękujemy za hojny dar.
Ale patrzcie, ile teraz mam tutaj z tyłu figurek. Hmm. Taka sytuacja. Dobra. Niech się zacznie. Prysznic nie biorę. No i tu mi się pojawiły... O, coś Eudek. Ale bronie się pojawiły, mogę oglądać. Dobra, pogadajmy z Eudekiem. Bo coś się domaga. Nie ma go.
Lu?
Lu?
Lu? Tego szukasz? Niespodzianka. Fragile mnie tu przeniosła. W końcu odwiedziłem plażę. No, jej plażę. Nie martw się, nie jestem tu dla ładnych widoków. Twój mały Eudek ma poważny kłopot.
Epizod szósty, Dead Man. Ale jaką on ma bliznę na czole.
Pamiętasz, jak ci wyjaśniałem, że inkubatory łączą eudeki przez sieć chiralną z poronnymi umieszczonymi w siedzibie? Łącznikowe dzieci to dosłownie łącznicy między nami i zaświatami. Ich miejsce nie jest przy nas, ale też nie przy wynurzonych. Funkcjonują pomiędzy dwoma światami i nie wykazują większej więzi z jednym ani drugim. Ale E U D dwadzieścia osiem coraz bardziej i bardziej przywiązuje się do świata żywych. Do ciebie, Sam.
Jesteśmy wspólnikami.
Wspólnikami? Sam. Eudek to narzędzie, nie człowiek. Łącznik tak, dziecko nie.
Ale w czym właściwie masz problem?
To narzędzie, ta broń przekształca się w człowieka. Nabiera ciała. Jego mózg jest coraz bardziej aktywny, gromadzi wspomnienia. Twój Eudek zyskuje samoświadomość, staje się dzieckiem.
Nadal nie widzę żadnego problemu.
To sprzęt, Sam, o określonym przeznaczeniu. Działa prawidłowo tylko wewnątrz kapsuły.
W siedemdziesięciu procentach przypadków śmierć następuje już przy wyjmowaniu. Ale w tym momencie to bez znaczenia, bo i tak za parę dni przestanie działać.
Przestanie działać?
Dokładnie. Kapsuła już mu nie wystarczy. Zepsuje się.
Jak mu pomóc?
Resetem. Będziesz musiał zostawić go ze mną. Przetnę wasze obecne połączenie i wykonam zabieg, który znów połączy go z drugą stroną. To takie drobne szarpnięcie, którego naprostuję. Znów będzie znał swoje miejsce pomiędzy światem żywych i umarłych. Ale pamiętaj, że jakiś czas będziesz działał sam.
To na pewno pomoże?
Oczywiście. Z jednym ale. Zabieg może mu wymazać pamięć.
Wymazać? Zapomnij mnie?
Spokojnie, nadal będzie działać jak należy. Musisz mi zaufać. No daj. Ech, mówię ci, to jak gra. Wciskasz guzik i grasz od nowa. Ach. Ach, jak ja nie znoszę tych małych drani. Ech, uff. Ech, sam cały się wybrudziłem, łażąc po plaży. A twój Eudek jeszcze dodał coś od siebie.
O, tu jest figurka. Jak walczyłem z wielkim psem. Weź prysznic.
Nikt nas tu nie usłyszy. Jesteśmy sami. Nikt nie nagra naszych słów, ani nie odczyta ich z ruchu warg. Chodź bliżej. Die Hardman nie może się dowiedzieć. Rozumiesz? Mam nowe informacje o eksperymentach z eudekami. Oficjalnie zostały zawieszone przez rząd po rozpróżni, w której stracił życie ówczesny wiceprezydent. Zniszczono akta, zakazano stosowania technologii. Ale rzecz jasna, potajemnie wciąż ją rozwijano. Na wyraźny rozkaz prezydent Strand.
Bridget?
Eudeki stanowiły klucz do rozwikłania zagadki wdarcia śmierci. Och, były dla niej skarbem. Miały nie tylko wykrywać wynurzonych. Chciała je łączyć z siecią chiralną, żeby ułatwiały podróże na plażę. Ale jej plany spaliły na panewce, a cała technologia dostała się w ręce terrorystów.
A co ma do tego Die Hardman?
Aż się boję sprawdzać. Nie wiem, jak długo pracował dla Strand. Nie znam nawet jego nazwiska, ani twarzy. A ty coś wiesz? W końcu dłużej się znacie.
Od początku nosił tę maskę. Coś poparzyło mu twarz.
A, wybacz. Wszystkie dane z tego okresu są w najwyższym stopniu tajne. Z tego co wiem, tylko dyrektor ma do nich dostęp. Ale sieć chiralna daje nam nowe możliwości. Zbieram pofragmentowane dane z domeny publicznej z całego kraju. Mam nadzieję, że dzięki nim dowiem się czegoś więcej. Uważaj sam. Są czujni. No sam, można z tobą konie kraść.
<laughs> No i nie musimy już dziś robić prania.
Napraw Eudeka, okej?
O nie, ty jesteś od naprawiania. Bez ciebie sobie nie poradzę. <laughs> Szczegóły znajdziesz w terminalu dostaw na górze, ale najpierw się ogarnij.
Tak.
No to ruszamy na górę. Okej, tutaj zakończymy.